Dzień dobry, witam Was cieplutko w kolejnym czytaniu miesięcznym. Dziś będziemy omawiać listopad 2022. Dla osób, które są tutaj po raz pierwszy, ja jestem Monika, a to jest kanał MoMA Tarot i Runy. Jak zawsze chciałabym Wam bardzo podziękować za Waszą obecność tutaj i za współtworzenie tej przestrzeni i tej społeczności. W ramach zdrowej wymiany za czytania, które dla Was robię, proszę o subskrypcję, komentarz, łapkę w górę, czy też udostępnienie filmu. Osoby zainteresowane czytaniem prywatnym, na przykład prognozą na rok 2023, kontakt do mnie znajdziecie w opisie tego filmu. Jeżeli jesteście zainteresowani indywidualnymi lekcjami tarota bądź run, również napiszcie do mnie maila. Moją pracę możecie docenić poprzez wpłaty na PayPal. W tym filmie będę omawiać prognozę dla zodiakalnych raków. Najpierw wylosuję dla Was na listopad runę. Odwrócona Dagaz. Kurka wodna, czemu odwrócona? Jakaś ciemność. No, listopad jest takim miesiącem. Światło jakby znika, jest mniej tego światła, dni są krótsze. To jest miesiąc ciemności, miesiąc skorpiona, tak? Choć z drugiej strony, z tego co wiem, jest jakieś zaćmienie, które jest dla Was korzystne. No ale zaćmienie to też jest ciemność, tak? <laughs> Runa Dagaz to jest stąpanie po omacku, to jest niepewność, to jest lęk, to są jakieś zmartwienia. Oczywiście mówię tu o pozycji odwróconej. Natomiast niektórzy runiści mówią, że tego typu runy, czyli które są symetryczne, tak jak Dagaz, nie mają znaczenia negatywnego. Zobaczymy, co pokaże tarot. Czyli w pozycji prawidłowej to jest runa światła, runa świtu, runa nadziei, zaufania w lepsze jutro. Może tutaj pojawić się nowa miłość, może tutaj się pojawić na przykład gotowość na nowy związek po okresie ciemności, po okresie wycofania, po okresie izolacji, czyli po okresie takiej regeneracji emocjonalnej.
Ta runa w pozycji odwróconej może informować o tym, że jesteście w jakiejś niejasnej sytuacji, w której brakuje Wam klarowności, trzeźwości osądu. To jest runa omamienia, oślepienia, braku orientacji, złej oceny sytuacji. W ciemności widzimy mniej. W odwróconej Dagaz mamy też tendencję do stanów depresyjnych, do negatywnych myśli. Mamy też mniej energii, potrzebujemy więcej spać. Możecie też mieć do czynienia z tego typu osobami, dlatego tak ważny w listopadzie jest osąd, właściwy osąd ludzi, z którymi macie kontakt, bo ktoś może z Was czerpać energetycznie, albo ktoś może nie wszystko o sobie mówić, stąd niewłaściwa ocena danej osoby. Szukajcie optymistów, szukajcie ludzi pozytywnie nastawionych do życia, szukajcie wśród ludzi tych, którzy widzą szklankę pełną, nie pustą. Zwróćcie uwagę na sny. Podczas snów może wiele się Wam wyjaśnić. To może być czas niepewności, to może być czas niewłaściwych osądów, dużej chwiejności emocjonalnej, chwiejności myśli. To może być też czas, w którym może do Was wrócić jakiś niezdrowy nawyk, albo do Was, albo do kogoś z Waszego otoczenia. Ok, w takim razie pytamy dla Was o listopad. Król kielichów, rycerz buław i sprawiedliwość. Właściwa ocena sytuacji, brak pośpiechu w podejmowaniu decyzji bądź też w ocenie czyichś intencji, w ocenie osób z otoczenia. Możecie mieć do czynienia z królem kielichów i z rycerzem buław, czyli zupełnie przeciwstawne sobie energetyki, energie, zupełnie przeciwstawne charaktery. Król kielichów, ktoś wrażliwy, emocjonalny, opiekuńczy, dojrzały.
Ale przy odwróconej Dagaz może mówić o kimś leniwym, leniwym w sensie emocjonalnym. O kimś, kto osiadł na laurach, kto więcej się nie stara, kto gwarantuje swoich partnerów, partnerki jako coś traktuje, podchodzi do swoich partnerów, partnerek, a także wspólników i współpracowników jako coś gwarantowanego. Dlatego pojawia się ta ocena, sprawiedliwość. Czy Tobie jeszcze zależy na tym związku? Czy Tobie zależy na tej współpracy? W rycerzu buław jesteśmy tacy, jakby to powiedzieć, zapalczywi w tej ocenie. Reagujemy i oceniamy w sytuacjach zapalnych. Przeganiamy kogoś, zobaczcie, jak ten rycerz buław wygraża się tą pałeczką. Przeganiamy kogoś, na przykład tego leniwego króla kielichów, ponieważ król kielichów wykazuje się lenistwem. I tak, z jednej strony ta sprawiedliwość mówi o ocenie czyjejś postawy, jakiejś też sytuacji, ale z drugiej strony ta sprawiedliwość mówi, żeby nie działać zbyt pochopnie, bo jesteście jakimś tutaj, jesteście czymś omamieni, tak? Wasze reakcje mogą być nieadekwatne do sytuacji, mogą być też zbyt pochopne. A więc tutaj w tej sprawiedliwości jest przede wszystkim rozwaga, roztropność, mądrość. Tutaj też może chodzić o to, że na przykład Twój były partner nie spełnia jakichś wymogów prawnych, czyli nie płaci alimentów, nie opiekuje się należycie waszym dzieckiem, nie pilnuje terminów, nie spełnia się w roli ojca. I tutaj też w tej sprawiedliwości oceniamy, ale korzystamy również ze wsparcia sądu, urzędu, prawnika. Miłość u zodiakalnych raków w listopadzie. Król kielichów. Śmierć.
Dwie monety. Może się okazać, dwa miecze, że nie czujecie już miłości do kogoś. Po prostu. Ktoś Was znudził, ktoś Was znużył, ktoś Was zanudza, ktoś przestał się starać, albo zauważycie u siebie, że już przestajecie zabiegać o to uczucie, przestajecie zabiegać o ten związek. Śmierć może mówić o śmierci uczuć, ale śmierć może też mówić o transformacji istniejącego związku. Czyli sprawa nie jest taka beznadziejna, nie bójcie się. Ponieważ dwójka monet to jest staranie się, to jest mobilizacja, to jest też stawianie ultimatum tej drugiej stronie, chyba że takie ultimatum zostanie postawione Wam. Ten król kielichów może Was symbolizować, ponieważ jest to żywioł wody. Tą ocenę, to podsumowanie, które pojawiło się w sprawiedliwości, może być dziełem, może być inicjatywą też zodiakalnego skorpiona. Czyli możemy mieć tutaj do czynienia ze związkami dwóch reprezentantów żywiołu wody. Ten skorpion, bądź jakakolwiek osoba Wam bliska, wymaga wysiłku, wymaga też jakiejś decyzji, wymaga też jakiejś dojrzałości. Niekoniecznie chce zamykać tą relację, tylko chce ją ulepszyć. Chce, bo o tym mówi śmierć, by ta relacja ewoluowała, by przeszła na kolejny poziom. Śmierć pokazuje pracę nad związkiem. Śmierć pokazuje też, że jeżeli nie jesteście w związku, a o kogoś się staracie, pokazuje też, że jest to bardzo mozolna praca, bo śmierć to praca. To są starania, które niekoniecznie przynoszą jakieś rozstrzygnięcia, niekoniecznie przynoszą upragniony finał, niekoniecznie przynoszą też podjęcie u kogoś decyzji. Dwójka mieczy to jest blokada. Może być też tak, że macie do czynienia z kimś, kto jest w jakimś formalnym związku i dopóki nie nastąpi ta śmierć, czyli koniec tej relacji, tutaj nic się nie zadzieje. Oczywiście to jest prognoza dla jakiejś części z Was. Pamiętajcie proszę o tym.
Dwójka mieczy w podsumowaniu daje związkom, które są w jakimś martwym punkcie, szansę na kompromis, na zgodę, na wyjaśnienie sobie pewnych spraw, bo to jest karta pokoju, porozumienia, przyjęcia racji tej drugiej strony. Sprawy zawodowe, sprawy finansowe u Was, 4 kielichy, 6 buław, kochankowie i siła. Trzeba szybko korzystać z jakichś szans, ofert, propozycji i możliwości, bo one mogą się pojawić i zniknąć. Bądźcie dobrze poinformowani. Karta bliźniąt, komunikacji Merkurego. Co w trawie pisze, co się dzieje w pracy, w której jesteście, we współpracy, którą obecnie realizujecie, co się dzieje na rynku, bo tu w tej czwórce kielichów są jakieś pominięte szanse, przeoczone możliwości. W czwórce kielichów zazwyczaj żałujemy, że czegoś nie zrobiliśmy, bo jest tu szansa na sukces, jest tu szansa na jakąś nową pracę, na nową współpracę, na nowy kontrakt, szansa na nowego klienta. Tylko musimy mieć oczy i uszy szeroko otwarte. Zwróć uwagę, drogi raku, na co kierujesz swoją uwagę. <laughs> Masło maślane. Na czym się koncentrujesz? Dagaz jako runa ciemności może mówić o tym, że koncentrujesz swój fokus w niewłaściwym kierunku, na niewłaściwą współpracę, po prostu na niewłaściwą sferę, tak? Jeżeli szukacie pracy, to jest ogromna szansa na nowe miejsce zatrudnienia, na nową współpracę, na zdobycie nowego klienta. W szóstce buław wyprzedzamy konkurencję, ale dzięki temu, że jesteśmy dobrze zorientowani, że działamy szybko, zdecydowanie, odważnie i działamy grupowo.
Może dzięki zawarciu współpracy z kimś dostanie się Wam jakiś fajny klient albo jakiś fajny projekt. Kochankowie i moc pokazują lojalność, pokazują współpracę, pokazują racjonalne decyzje, przemyślane decyzje. To są też karty działania jako takiego, ale nie w pojedynkę. To są karty działania wspólnie, w grupie, z drugą osobą. Te karty też pokazują możliwość założenia firmy bądź też współdziałania w obszarze, czy też tak, w zasięgu rodziny, w zasięgu rodziny, w zasięgu jakiegoś grona znajomych osób Tobie bliskich. To będą udane współprace. Też kochankowie pokazują realizacje zawodowe w miejscu zamieszkania. Działania zawodowe, biznesowe z członkami rodziny. Tu jest też inwestycja w dom, czyli w sensie finansowym te karty pokazują wsparcie finansowe ze strony rodziny, bądź też zainwestowanie w dom, w mieszkanie, być może też w jakieś piękne miejsce na ziemi, budowę domku letniskowego. No. Tu jest zdecydowane działanie w sferze zawodowej, w sferze finansowej. Tu są też jakieś szybkie zarobki, być może będą one związane, szóstka buław, z krótkimi podróżami. A więc miejcie oczy i uszy szeroko otwarte, to mówią te karty. Szanse tego miesiąca dla raka. Rydwan. Podróże, przemieszczanie się, kupno domu, mieszkania albo znalezienie pracy w jakiejś odległości od miejsca zamieszkania.
Chyba że będziecie realizować tutaj działania zawodowe w miejscu zamieszkania, czyli w Waszym domu, w Waszym mieszkaniu. Rydwan to również szansa na, mamy szóstkę buław, na zdanie egzaminów, na prawo jazdy. Rydwan to korzystna sprzedaż czegoś, spieniężenie czegoś. To jest również korzystna sprzedaż samochodu, środka transportu, zakup takowego. Może być też tak, że będziecie kupować większy samochód, bo na przykład przybędzie Wam nowego członka rodziny. Rydwan to dobry czas na działania zawodowe. Nie skupiajcie się, myślę, w tym miesiącu tak bardzo na sprawach miłosnych, prywatnych, tylko większy fokus powinien być tutaj na sprawy zawodowe i sprawy finansowe. Tutaj będzie sukces, tutaj będzie postęp, tutaj jest szansa na nową pracę, tutaj jest szansa też na to, że ktoś dostrzeże Wasz wysiłek i zaangażowanie i doceni Was również finansowo. Tutaj w tej szóstce buław zostajecie wyniesieni ponad innych. Możecie się też sprawdzić w funkcjach kierowniczych. Dobry czas na to, żeby zakładać własną działalność. A jakie jest ostrzeżenie dla Was tutaj? Kapłanka. Możecie mieć do czynienia z kimś ciągle niezadowolonym, marudnym, depresyjnym. Z kimś, kogo zostawiacie w domu i kto jest niezadowolony z tej sytuacji. Z kimś, kto siedzi w domu i nie ma pomysłu na siebie. Z kimś, kto czuje się samotny, albo osamotniony, albo zaniedbany. To jest karta samotności i to bardzo koreluje z tymi kartami ze sfery miłosnej. To może być trudny czas dla związków, dla partnerstwa, dla relacji o charakterze emocjonalnym.
Kapłanka to też jest głębsza wiedza. Może być tutaj trudność w tym miesiącu z dotarciem do jakiejś wiedzy, z dokopaniem się do przyczyn jakiejś sytuacji bądź jakiegoś zjawiska. Tutaj temat jest głębszy. Możecie do niego nie mieć dostępu w tym miesiącu. Ok. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Życzę właśnie sukcesów w pracy, lepszych, wyższych dochodów i zgody. Zgody z drugim człowiekiem. Tak, żeby faktycznie ta dwójka mieczy przyniosła kompromis i porozumienie. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Pa, pa.